Dziś jesteśmy w Krakowie, a konkretnie w Galerii Kazimierz. Ja jestem niepoprawny tata i razem z Marcelem byliśmy na otwarciu Smart Kids Planet, aby pokazać Wam, co to miejsce ma do zaoferowania. Zapraszam na film.
Gorąco przecinamy wstęgę, wielkie brawa! Muzyką Smart Kids Planet w krakowskiej Galerii Kazimierz jako oficjalnie otwarte.
Jak zwykle nie byliśmy sami, ale wielce poprawna ceni sobie prywatność wizerunku nieco bardziej niż my. Zainteresowanie otwarciem było ogromne. Sala jest podzielona na kilka stref. Jeszcze przed oficjalnym przecięciem wstęgi mogliśmy je obczaić, gdy były niemal puste. Nie znałem prędzej Smart Kids Planety. Przed przyjazdem poszperałem jednak i dowiedziałem się, że to młodsza siostrzyczka sali zabaw ze stolicy. Bardzo zaskoczyły mnie duże marki, które weszły we współpracę. W Krakowie możemy zobaczyć logo Carrefour, Intercars, ING oraz InPost. My zabawę zaczęliśmy od wizyty w markecie, ale musieliśmy się hamować, bo nie wypadało narobić bałaganu przed wizytą pierwszych klientów. Trochę się pobawiliśmy, a później wszyściutko na swoje miejsce. Zrobiliśmy sesję w pociągu i poszliśmy na spacer przez strefę budowlaną.
Misją fundacji
Następnie postanowiliśmy sprawdzić, jakie atrakcje przygotowano dla gości specjalnie na otwarcie. Były podziękowania i przemowy
Słuchajcie, teraz zapraszam na scenę przedstawiciela banku ING. Przed nami dyrektor oddziału ING, pan Dominik Wieczorek.
Odpowiednie miejsce. No powiedzmy, że tutaj w stronę naszego smartka.
oraz pokaz szalonego naukowca.
Moi drodzy, obserwujemy uważnie naszą troszeczkę wody. O, coś tu się dzieje. O! Wiedziałem. Ciepłe jednak? No to co ty? Zwykłe. Jeden i wlewamy, moi drodzy. Tak, dobra? Chcecie go spróbować dotknąć? To uwaga, posłuchajcie. Chcielibyście spróbować takiej pianki? To poczekajcie. Ło!
Miłym dodatkiem była też firma zewnętrzna, która umożliwiała stworzenie własnej, ekologicznej siatki na zakupy. Stoisko było oblegane. Dalej uderzamy do zabawy z ING. Jak już dało się zauważyć, na tej sali króluje rozrywka intelektualna.
Może, a smutnie świeczkę? Myślicie, że smutnie? To już, słuchajcie, w takim razie sprawdzamy. Potrzebuję do tego szklanki.
Długo byliśmy w strefie Intercars. Jest tu uroczy maluszek, w którym musieliśmy nagrać kilka ujęć i popstrykać fotki. W malaczu można nawet odkręcić koła. Pochłonęła nas też gra, w której trzeba zaprogramować przejazd pojazdu na mapie. Niby proste zadanie, a trzeba się troszkę zastanowić. Bardzo fajna gierka.
Następnie atakujemy strefę InPostu. To świetna okazja, aby nauczyć dzieci czegoś bardzo praktycznego, abyśmy sami nie musieli biegać do paczkomatów. Tylko błagam, nie uczcie młodego pokolenia rzucania paczkami.
No. Na dole się świeci, Marcel. U góry. Marcel.
Są też gry na refleks i bardzo fajny symulator pracy logistyka. Ustalamy tu możliwie najkrótszą trasę. Fajne. Robimy krótką pauzę regeneracyjną i lecimy dalej. Szyb Smartuś jakoś specjalnie nas nie zachwycił. Zerknijcie i oceńcie sami. Jest ok, ale rzuciwszy okiem, poszliśmy dalej. Bardziej do gustu przypadła nam praca przy jabłkach. Trzeba je posortować, przetransportować i na końcu załadować na auto.
A zielone są niedojrzałe, jakie tu masz? Czerwone, no. To wrzucamy.
A w drugą? O, teraz widzisz, jak idzie do góry? My niestety zapomnieliśmy wrzucić skrzynki na pick-upa. Gdyby jabłka były prawdziwe, wyszedłby nam dżem.
Później wróciliśmy do marketu, aby już bez oporów dokonać zakupów. Och Marcel, żebyś ty takie zdrowe rzeczy ładował do koszyka w prawdziwym sklepie. Carrefour jest tu jednym z ciekawszych miejsc i chętnie do niego wróciliśmy. Podobnie zresztą jak wielu innych gości. Przed podsumowaniem pokażę Wam jeszcze salkę, gdzie swoje projekty artystyczne możemy podziwiać w ruchu na gigantycznym obrazie rzuconym na ścianę. U nas królowały oczywiście prace o tematyce futbolowej. Podsumowując, sala jest znacząco inna niż większość miejsc, jakie odwiedzaliśmy do tej pory. Rozwój dzieci to dla rodziców priorytet, więc oby więcej takich miejsc. Nam się takie podejście podoba, aczkolwiek dla Marcela jako sportowca przydałoby się dołożyć do wysiłku mózgowego odrobinkę fizycznego. Wizualnie jest ok. Wystrój jest bardzo przyjemny i spójny, ale bez fajerwerków. Czy polecamy? Jak najbardziej. Na koniec dziękuję serdecznie za możliwość uczestnictwa w tym szczególnym wydarzeniu, którym było otwarcie sali. Planecie życzę samych sukcesów i otwierania kolejnych lokalizacji, może tym razem nieco bliżej nas. Wam, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę, szczególnie tym, którzy dotrwali do końca. Pa!